Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa 2015. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział 11. Okresy prorocze 1260 i 1290 lat. Czasy końca w apokaliptycznym sensie zaczęły się po okresie 1260 lat, czyli od 1798 roku. Zwrot czasy końca w księdze Daniela nie jest tożsamy z dniami końca czy ostatecznymi dniami, które odnoszą się w Biblii do okresu między pierwszym a drugim przyjściem Chrystusa. W księdze Daniela występują cztery okresy prorocze sięgające czasu końca. 1260 lat, Księga Daniela rozdział 7, 2300 lat, Księga Daniela rozdział 8, a także 1290 i 1335 lat, Księga Daniela rozdział 12. O dwóch ostatnich jest mowa pod koniec Księgi Daniela. A od czasu, gdy zostanie zniesiona codzienna ofiara, zapanuje ohyda ziejąca pustką, upłynie 1290 dni. Szczęśliwy ten, który wytrwa i doczeka 1335 dni. Ty zaś idź i zażywaj spoczynku, a powstaniesz, by otrzymać swój los przy końcu dni. Księga Daniela, rozdział 12. Dwa z tych okresów, 2300 i 1335 lat, odpowiadają na pytanie, jak długo? Oba dobiegły końca w latach 1843-1844. Kiedy odejmiemy 1335 lat od tej daty, cofniemy się do roku 508, na który zapowiedziano obrzydliwość spustoszenia. Porównaj Księga Daniela, rozdział 12. To obliczenie potwierdza, że okres 1260 lat dobiegł końca w 1798 roku. Dochodzimy do niego nie tylko dodając 1260 lat do 538 roku, ale także dodając 1290 lat do 508 roku. Jak z tego wynika, rok 508 był ważny dla dominacji papieskiej w Europie. Co się wtedy wydarzyło?
1290 lat. Rok 508 był znamienny w dziejach papiestwa. Chlodwig, pierwszy katolicki król Franków, stanął przed decydującym starciem z ariańskimi Wizygotami pod Vouillé w 507 roku. Od przebiegu tej bitwy zależała przyszłość Kościoła rzymskiego, gdyż wówczas popularne były trzy religie – katolicyzm, arianizm i pogaństwo. I nie było pewne, która z nich zdobędzie przewagę. Papiestwo oczekiwało wyniku tej wojny z zapartym tchem. Katolicy Frankowie uporali się z ariańskimi Wizygotami w 508 roku. Papież uważał to wydarzenie za tak ważne, że nadał Chlodwikowi tytuł najstarszego syna Kościoła, który nosili potężniejsi francuscy królowie, a Francję zwano odtąd pierwszą córą Kościoła. Od tego czasu arianizm zaczął zanikać, a papiestwo mogło dominować w Europie przez następne 1290 lat. W książce o dziejach Kościoła katolickiego Barry Strauss napisała: Katolicy znaleźli swego przywódcę w Chlodwigu, pogańskim władcy ożenionym z katolicką księżniczką. Chlodwig przyjął katolicyzm po wygranej bitwie w 496 roku. Jego dalsze podboje Galii były rezultatem militarnych zdolności i współdziałania z katolickimi biskupami, którzy otwierali przed nim bramy miast. Przymierze zawarte przez Chlodwiga pomiędzy Frankami i katolikami, aby scalić ich jedną wiarą w jedno królestwo, utorowało papiestwu drogę do średniowiecznego chrześcijaństwa. W 508 roku na pół pogańska Francja, jako pierwsza córa Kościoła, pomogła papiestwu narzucić autorytet poza Italią swoim mieczem. Poskutkowało to wymieszaniem pogaństwa i chrześcijaństwa, a także Kościoła i państwa, co Biblia nazywa duchowym nierządem. Zapowiedział to Daniel jako obrzydliwość spustoszenia, a także Jezus i apostoł Jan. Francja, najstarsza córa Kościoła, była również pierwszą w Europie, która obaliła unię Kościoła i państwa podczas rewolucji francuskiej, a następnie polityczną władzę papieża w 1798 roku. Wydarzyło się to 1290 lat po pamiętnym dla papiestwa roku 508. Proroctwa Daniela o 1290 latach dobiegło końca. A od czasu, gdy zostanie zniesiona codzienna ofiara, zapanuje ohyda ziejąca pustką. Upłynie 1290 dni. Księga Daniela, rozdział 12. Dwaj Boży Świadkowie. Ksiądz Franciszek Seppelt napisał w dziejach papieży: Wielka rewolucja francuska, która przekształciła całe życie kulturalne Europy, zadała ciężki cios Kościołowi i papiestwu.
Prorok Daniel w 11 rozdziale zapowiedział ten cios zadany papiestwu jako atak króla południa na króla północy w czasach końca. Apokalipsa nazywa go śmiertelną raną i ukazuje jako atak bestii z otchłani. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 11. Bestia z otchłani symbolizuje sekularne moce zwrócone przeciwko Bogu, Jego Słowu i sługom. Do tego okresu odnoszą się słowa. Dwom moim świadkom dam władzę, a będą prorokować przeobleczeni w wory przez 1260 dni. Oni są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, co stoją przed Panem ziemi. A jeśli ktoś chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich ust i pożera ich wrogów. Jeśli by zechciał ktokolwiek ich skrzywdzić, w ten sposób musi zginąć. Mają oni władzę zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich prorokowania, i mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić i wszelką plagą uderzyć w ziemię, ilekroć zechcą. Księga Apokalipsy, rozdział 11. Kogo reprezentują ci dwaj Boży świadkowie, którzy przez 3,5 proroczego dnia wydawali się martwi? Świadczą oni o Chrystusie, zaś duch proroctwa jest jego świadectwem. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 1 oraz rozdział 19. Czyżby chodziło o Stary i Nowy Testament? Czytamy o nich. Dwom moim świadkom dam władzę, a będą prorokować przeobleczeni w wory przez 1260 dni. Pismo Święte było przeobleczone w wory przez 1260 lat papieskiej dominacji, gdyż w tym okresie było zapomniane, zakazane i zniekształcane, zaś ludzie, którzy je głosili, byli prześladowani, ścigani, torturowani i zabijani. Oni są dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, co stoją przed Panem ziemi. Księga Apokalipsy, rozdział 11. Oliwki zapełniały oliwę świecznikom. Oliwa była symbolem Ducha Świętego. Porównaj Księga Zachariasza, rozdział 4. Z kontekstu wynika, że dwaj świadkowie są namaszczeni przez Ducha Bożego, aby świecić i wydawać świadectwo o Bogu. Taką rolę odgrywa Biblia. Twoje słowo jest lampą dla moich kroków i światłem na mojej ścieżce. Księga Psalmów, rozdział 119. Kto ma władzę zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich prorokowania, i mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić i wszelką plagą uderzyć w ziemię, ilekroć zechcą, jak czytamy w Księdze Apokalipsy, rozdział 11. Taką moc ma tylko Słowo Boże, które za dni Mojżesza przemieniło wodę w krew i ściągnęło inne plagi na egipską ziemię. Taką interpretację potwierdza grecki tekst, z którego wynika, że choć świadków jest dwóch, to ciało jest jedno, zwłoki.
Nie może więc być mowy o dwóch osobach, jak wielu próbuje interpretować ten symbol. Dwaj świadkowie to Stary i Nowy Testament oraz głoszący je lud Boży. Rewolucja francuska. Proroctwo o dwóch Bożych świadkach pasuje do czasu rewolucji francuskiej, kiedy zakazano wiary w Boga i niszczono Pismo Święte. A gdy dopełnią swojego świadectwa, bestia, która wychodzi z czeluści, wyda im wojnę, zwycięży ich i zabije. A zwłoki ich będą na placu wielkiego miasta, które duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie także ukrzyżowano ich Pana. I wielu spośród ludów, szczepów, języków i narodów przez 3,5 dnia ogląda ich zwłoki, a zwłok ich nie zezwalają złożyć do grobu. Z ich powodu mieszkańcy ziemi cieszą się i radują, i dary sobie będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadali katusze. A po 3,5 dniach duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi. A wielki strach padł na tych, co ich oglądali. A gdy dopełnią swojego świadectwa, bestia, która wychodzi z otchłani, wyda im wojnę, zwycięży ich i zabije. A zwłoki ich leżeć będą na placu wielkiego miasta, które duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie także ukrzyżowano ich Pana. Księga Apokalipsy, rozdział 11. W XVIII i XIX wieku Francja była niczym Sodoma ze względu na postępujący libertynizm, a także niczym Egipt z powodu negacji Boga. Francja była miejscem, gdzie krzyżowano Pana, gdyż zabito tam tysiące jego wyznawców, a Jezus powiedział: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Ewangelia Mateusza, rozdział 25. Upadek religii we Francji miał swoje przyczyny. Przez całe wieki Francuzi byli świadkami próżności papieży, hipokryzji duchownych, intryg jezuitów, okrucieństw inkwizytorów i zbrodni w imię Boga. W kościele miejsce wiary zajęły dogmaty i tradycje. Zwyczaj i obojętna rutyna wyparły miłość i współczucie. Ludzie odwrócili się od Boga i Jego słowa. Wzrósł libertynizm, antyklerykalizm i ateizm. Odrzucono wszelką religię. Najstarsza córa Kościoła obaliła religię, skróciła o głowę króla, zmasakrowała ponad 17 tysięcy duchownych, tuziny biskupów, pozamykała zakony i seminaria. Około 40 tysięcy księży i zakonników uciekło za granicę, a około 2000 wstąpiło w związki małżeńskie, w tym kilku biskupów. Spalono kościoły, zniszczono kapliczki, figurki i krzyże. Statua wolności zastąpiła wizerunki Marii. Duchowni, którzy nie skończyli na szafocie, trafili do zaszczurzonych cel i na galery, na które wcześniej skazywali heretyków.
Leroy Fromm, historyk i autor wybitnego dzieła poświęconego biblijnej interpretacji proroctw, napisał: Nie zapominajmy o odpłacie, jaką przyniosła rewolucja francuska. Jej dewastujące rezultaty stanowiły sąd bez precedensu w dziejach ludzkości, skierowany przede wszystkim przeciwko Kościołowi rzymskiemu w reakcji na jego ekscesy. W dniu 26 listopada 1793 roku Konwent Narodowy oświadczył, że nie ma Boga. Francja zanegowała istnienie prawdziwego Boga, tak jak to kiedyś uczynił faraon słowami: Któż to jest Pan? Księga Wyjścia, rozdział 5. Obalono chrześcijaństwo oraz inne religie. Odrzucono niedzielę z siedmiodniowym tygodniem na rzecz dziesięciodniowego, który wywodził się z Egiptu. Ludzie tańczyli i cieszyli się na ulicach Paryża i innych miast, wypełniając biblijne proroctwo. I spośród ludów, szczepów, języków i narodów przez 3,5 dnia oglądają ich zwłoki, a zwłok ich nie zezwalają złożyć do grobu. Wobec nich mieszkańcy ziemi cieszą się i radują i dary sobie nawzajem będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadali katuszy. Księga Apokalipsy, rozdział 11. Słowo Boże wydawało się pogrzebane. Komisarze rewolucyjni ubrali osła w szaty liturgiczne, obwiesili go symbolami chrześcijańskimi i dali mu pić wino mszalne. Do ogona przywiązali mu Stary i Nowy Testament. Powiedli osła ulicami Paryża, zaś tłum utworzył stos z książek do nabożeństwa i Biblii skonfiskowanych w kościołach, aby je spalić wśród okrzyków radości. Wkrótce jednak przywódcy rewolucji zdali sobie sprawę z dewastującego wpływu braku religii na moralność ludzi. Upadek moralny i zepsucie przypominało Sodomę. Życie pod panowaniem bestii z czeluści było nie do zniesienia, dlatego przywódcy rewolucji francuskiej w ciągu 3,5 lat stopniowo uchylili wszystkie zakazy skierowane przeciwko religii. W dniu 21 lutego 1795 roku przywódcy zezwolili na nabożeństwa, ale zachowując wiele ograniczeń. Do 1797 roku panował zakaz ewangelizacji i wyrazów wiary, takich jak krzyże, procesje, dzwony kościelne. W dniu 17 czerwca 1797 roku Camille Jourdain z Rady 500 przedstawił raport dotyczący rewizji praw religijnych oraz wygłosił żarliwy apel na rzecz wolności religijnej, która obejmowałaby jej publiczne przejawy. W ten sposób krwawe rządy bestii z otchłani dobiegły końca po około 3,5 latach. Ludzie byli zmęczeni okropnościami, jakie przyniósł racjonalizm rewolucji francuskiej. Wielu odczuwało głód Boga i Jego słowa.
Wynalazek druku przez Gutenberga odegrał dużą rolę w rozpowszechnianiu Pisma Świętego. Wysiłki ewangelizacyjne nabrały rozmachu za sprawą utraty świeckiej mocy przez papiestwo oraz postępu w zakresie komunikacji i transportu. Po 1798 roku powstały towarzystwa biblijne, które wydawały Biblię w językach narodowych, co przyczyniło się do bezprecedensowego wzrostu wiedzy biblijnej. W rezultacie Pismo Święte zostało wyniesione jak nigdy przedtem. A po 3,5 dniach duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi. A wielki strach padł na tych, co ich oglądali. Posłyszeli oni donośny głos z nieba do nich mówiący: wstąpcie tutaj. I w obłoku wstąpili do nieba, a ich wrogowie ich zobaczyli. W owej godzinie nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi i runęła 10. część miasta. Księga Apokalipsy, rozdział 11. Wkrótce po tej rewolucji Pismo Święte wyniesiono w całej Europie jak nigdy przedtem. Przyczyniły się do tego towarzystwa biblijne, licznie powstające po 1798 roku. Wydawały one Biblię w językach narodowych, co przyczyniło się do wzrostu znajomości Słowa Bożego. Dzięki nim od lat każdy może mieć w domu Pismo Święte w swoim języku. Apokalipsa rozdział 11 mówi, że runęła 10. część miasta. Francja była wśród 10 narodów, które wyrosły na gruzach Imperium Rzymskiego i pierwszym, którego armia była na rozkazy papieża. Ta sama Francja pozbawiła papiestwo jego politycznej mocy w 1798 roku. W tym samym roku Francuzi zlikwidowali inkwizycję. Wojsko francuskie wkroczyło do Rzymu 10 lutego. Wśród oddziałów, które zajęły Rzym, były legiony polskie dowodzone przez generała Jana Henryka Dąbrowskiego. W dniu 20 lutego 1798 roku Francuzi aresztowali Piusa VI. Papież, który przez wieki dysponował świeckimi wojskami, aby przy ich pomocy prześladować innowierców, dostał się do niewoli za sprawą świeckiej armii. Ostatnią rzeczą, jaką oglądał, kiedy żołnierze wyprowadzali go z kaplicy sykstyńskiej, był hol, który Giorgio Vasari ozdobił freskiem upamiętniającym rzeź niewinnych francuskich hugenotów w noc świętego Bartłomieja. Rok 1798 był dla papiestwa niczym wielkie trzęsienie ziemi i śmiertelna rana po 1260 latach supremacji. Pierwszym ostrzeżeniem była próba obalenia całej papieskiej jurysdykcji w Polsce w 1775 roku.
Podjął ją kanclerz wielki koronny Andrzej Zamoyski, ale przeszkodziły w tym intrygi legata papieskiego. Idee oświeceniowe i antyklerykalne rozpowszechniły się w Europie. Cesarz Józef II Habsburg uderzył w papiestwo, próbując uniezależnić Kościół w swoim cesarstwie od Watykanu. Usunął sądy kościelne, skasował bezproduktywne zakony, odebrał klerowi dziesięciny i opodatkował duchownych, wprowadził msze w języku narodowym, cywilne śluby i nadał prawa protestantom, prawosławnym i Żydom. Do roku 1798 papiestwo utraciło trybut, a także autorytet polityczny, militarny i duchowy w takich krajach jak Francja, Austria, Hiszpania, Portugalia, Holandia, Belgia, Węgry, Włochy i Polska. 1260 lat. W marcu 533 roku cesarz Justynian Wielki obwołał biskupa Rzymu głową wszystkich świętych kościołów. Uczynił to w liście skierowanym w marcu 533 roku do papieża Jana II. Jego treść wraz z edyktem o prymacie biskupa rzymskiego z 545 roku znalazła się w kodeksie Justyniana, w którym czytamy: Niniejszym uchwalamy, że jego świątobliwość papież ze starożytnego Rzymu ma prymat wśród wszystkich zwierzchników, zaś błogosławiony arcybiskup Konstantynopola, Nowego Rzymu, dzierży drugie miejsce po świętym apostolskim tronie starszego Rzymu, mając pierwszeństwo nad wszystkimi pozostałymi. Papież Jan II był pierwszym papieżem, który zmienił swoje imię po objęciu urzędu, gdyż nazywał się Merkury ku czci rzymskiego boga. Wybór tego papieża zakończył wakat na papieskim urzędzie, w czasie którego doszło do tak wielu intryg i przekupstw, że ostrogocki król Atalaryk wydał w 533 roku dekret zakazujący łapownictwa i kupowania głosów podczas elekcji papieża, a jego treść kazał wyryć w marmurze atrium Bazyliki Świętego Piotra. Jeszcze w 533 roku polityczny autorytet nie należał w Rzymie do papieża, lecz do króla ariańskich Ostrogotów, który decydował o wyborze biskupa Rzymu. Uległo to zmianie 5 lat później, w 538 roku. W 538 roku świecki miecz otworzył nowy rozdział w dziejach papiestwa. Na rozkaz Justyniana Wielkiego wódz Belizariusz pokonał Wandalów w Afryce, a następnie wyruszył do Italii, aby zmierzyć się z Ostrogotami. Na wieść o przybyciu jego armii ostrogocki król Witiges wycofał się do Rawenny, a Belizariusz zajął Rzym. W 537 roku Witiges zabrał 150 tysięcy wojska i natarł na Rzym, ale nie zdołał go odbić. W 538 roku Ostrogoci musieli wycofać się spod Rzymu, aby bronić stolicy swego królestwa Rawenny.
Nigdy nie odzyskali swej potęgi. Niedługo potem zniknęli z areny dziejów, podobnie jak wcześniej dwa inne germańskie plemiona, Herulowie i Wandalowie. W ten sposób wypełniło się proroctwo Daniela o trzech rogach królestwach, które ustąpią przed wzrastającym w siłę małym rogiem. Od 538 roku decydujący głos w Rzymie mieli papieże, którzy jeszcze w tym samym wieku zgromadzili ogromne obszary, stając się potężną monarchią. Sytuacja odwróciła się 1200 lat później, kiedy papiestwo utraciło polityczną władzę oraz część swej monarchii. W 533 roku świecki władca uznał biskupa Rzymu zwierzchnikiem wszystkich kościołów, a 5 lat później, w 538 roku, wojsko cesarza pozwoliło papiestwu przejąć polityczną władzę w Rzymie. Podobnie w 1793 roku zlikwidowano Unię Kościoła i Państwa, a 5 lat później, w 1798 roku, świecka armia pozbawiła papieża politycznej władzy w Rzymie. Tak jak zwycięstwa bizantyjskiego generała Belizariusza dały papiestwu polityczną władzę w Rzymie od 538 roku, tak 1260 lat później, w 1798 roku, odebrał ją papiestwu inny generał, Louis-Alexandre Berthier. Zrobił to w imieniu Francji, pierwszej córy Kościoła. Jak zauważył Leroy Fromm, te dwa wydarzenia korespondują ze sobą. W pierwszym największa ówczesna potęga świecka wywyższyła papiestwo, formując prawa, które dały papiestwu zwierzchnictwo. W drugim przypadku największa ówczesna potęga świecka obaliła papiestwo wraz z jego politycznym autorytetem. Pierwsze było początkiem, a drugie końcem epoki. Przewidział to Bóg, a wprowadzili w życie zapewne nieświadomi ludzie. Rewolucja francuska obaliła unię państwa i kościoła, co przyczyniło się do postępu wiedzy, demokracji, wolności i tolerancji. Jej skutkiem był też wzrost sekularyzmu i postaw antyreligijnych na zachodzie Europy. We wschodniej części kontynentu podobną rolę odegrała rewolucja październikowa, która zapoczątkowała wspierany przez państwo ateizm. Nic dziwnego, że z tym okresem historii wiąże się pojawienie w Apokalipsie antyreligijnej bestii z otchłani. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 11. Bestia z otchłani pochodzi z miejsca, z którego wychodzą demony w opisie piątej trąby. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział 9. Sugeruje to, nawiasem mówiąc, że okres reprezentowany przez piątą trąbę dotyczy rewolucji francuskiej i jej skutków, które były dewastujące dla chrześcijaństwa. Wśród nich można wymienić rosnący sceptycyzm wobec Biblii i ateizm.
George Hegel, zainspirowany ideami rewolucji francuskiej, położył podstawy pod krytycyzm biblijny. Ideę tę rozwinął jego uczeń teolog Karl Graf i jego uczeń teolog Juliusz Wellhausen. Obaj oparli się na darwinizmie, podobnie jak Karol Marx swoją ideę ewolucji socjalnej, której ukoronowaniem był komunizm. Taki sam bubel jak darwinizm i rewizjonistyczna krytyka Biblii.